Szczęść Boże, tu Grażyna Żarko.
To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Samochód kempingowy.
Peppa i George są bardzo podekscytowani. Wyjeżdżają dzisiaj
Na rękę.
Gdzie jest tata?
Za dużo chciałbyś wiedzieć.
Co to?
14 kawałków chrupiącego kurczaka tylko 14,95.
Wzięliśmy go na wakacje.
W tym samochodzie jest naprawdę wszystko. Tym guzikiem puszczamy wodę. Tym przyciskiem puszczamy wodę.
To włączamy tym przyciskiem.
Nie wiem. Nie przyciskaj, póki się nie dowiemy.
Czy wszyscy gotowi do wyjazdu na wakacje?
No.
No to w drogę!
<laughs> Jedziemy na wakacje, tatuś wiezie nas.
Ta mapa jest troszkę niejasna.
Tato, chyba się nie zgubimy.
Chyba na coś wpadłem. Zapalamy przy tym rdeście już czwarty miesiąc, a nocami nikt nas nie pilnuje.
Kurwa!
Nadjechał dany pies z dziadkiem.
Witaj, Peppo.
Dzień dobry.
Zgubiliśmy się.
Jak to? Nawigacja nie działa?
Nawigacja?
Prowadzisz bardzo nowoczesny samochód, który ma wiele udogodnień.
Kto mu dał takie pozwolenie? Ty
Witamy w sklepie Chujonka.
A, to to uruchamiamy tym przyciskiem.
Gdzie dzisiaj jedziemy?
Auto kempingowe mówi.
Wow! Pomoże wam znaleźć drogę.
A skąd będzie wiedziała, dokąd chcemy jechać?
Domyśl się.
Babciu, zrób mi kanapkę!
Bo nie wytrzymam zaraz!
Dziękujemy za pomoc, dziadku psie.
Nie ma za co! Udanych wakacji!
Jedziemy na wakacje, tata wiezie nas.
Niebezpieczeństwo. Uwaga, niski poziom oleju.
Co to jest olej?
Olej sprawia, że
Jesteś pojebany!
Czy olej nam się zaraz skończy?
Wężu, wężu łysy, jeszcze jedno słowo, a nakażę ci opuścić to pomieszczenie.
Ojejku.
Na szczęście zabrałem zapasową.
Doskonale, tato świnko.
Teraz po prostu dolejemy silnika, naszego silnika i... O!
Co się stało?
Nie kupiliśmy kiełbasy na grilla.
To mama owca i Suzy.
Nie podskakuj, szkucie!
Znowu się zepsuło? No!
Kurwa, w mordę jebany.
Może to nie mądre, ale to wygląda jak silnik.
Ach, tak. Bardzo dziękuję, mamo owco.
Samochód kempingowy ma silnik z tyłu.
Już. Tyle oleju wystarczy. Dziękuję, mamo owco.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia.
Czy jeszcze daleko do kempingu?
Odpierdolcie się ode mnie.
Cel osiągnięty.
Pora spać.
Gdzie będziemy spali?
A ja mam to w dupie.
Będziemy spali w tym łóżku.
A wy będziecie spać na górze.
Co kurwa?
Nie ma piętra.
Popatrzcie.
Technologia! Technologia! Technologia!
Samochód kempingowy jest zupełnie jak nasz domek.
Proszę cię, kurwa mać, tylko nie zaśpij.
Dobranoc, moje małe świnki.
Serwus.